Możecie mieć wrażenie, że wszystko mamy tak spakowane naraz w tę sobotę, w sensie te trzy konferencje, które dotyczą tego fragmentu dwudziestego czwartego rozdziału. Ale tak sobie pomyślałem, żeby to było, że tak powiem, w pakiecie. Żeby nam się to nie rozwlokło, żeby też czasami ktoś się nie zatrzymał tylko przy jednym, a przez to nie zamknął, nie zablokował na inny fragment, na inną odsłonę rozważania tej sceny, ale też żebyśmy popatrzyli sobie tak w całości przez te wszystkie trzy aspekty, jeśli tak mogę powiedzieć, które sobie i wam chciałem zaproponować. Także z tej przyczyny, że to, o czym teraz w tej ostatniej trzeciej konferencji powiem, moim zdaniem nadaje jej taki dodatkowy sens, bo może się okazać, że ktoś się nie odnajduje ani w pierwszej konferencji dotyczącej tego braku nadziei, czy różnych rzeczy, które te nadzieje, tych siedmiu momentów, które te nadzieje osłabiają. Może się okazać, że ktoś już jest zwrócony do Pana Jezusa i jeżeli się zdarza coś, co odciąga wzrok, co oślepia, to bardzo szybko do tego wraca i może okazać się, że komuś się przyda także na dzisiejszą adorację ten ostatni moment, który wydaje mi się jest bardzo konieczny. I te, ten moment chciałbym, żebyśmy odnaleźli w fragmencie, który jest najbardziej chyba dynamiczny, choć niekoniecznie najbardziej rewolucyjny, bo najbardziej rewolucyjny jest ten, o którym mówiliśmy sobie w drugiej części, czyli tam, gdzie było o tym, że oni, o, oczy im się otwarły, że oni poznali Pana Jezusa przy łamaniu chleba. Natomiast ten jest najbardziej dynamiczny, ponieważ, jak czytamy, w tej właśnie godzinie, kiedy poznali Pana Jezusa, zabrali się z powrotem i wrócili do Jerozolimy. Jeśli pamiętacie, tytuł tej trzeciej konferencji, który zaproponowałem, to Krok wstecz. I okazuje się, że ten krok wstecz i cztery inne jeszcze momenty sprawiają, że ta scena z Ewangelii, czy w zasadzie ten rozdział, dwudziesty czwarty rozdział Ewangelii od Łukasza, on może nas leczyć z kilku takich rzeczy, które nam się przydarzają w naszym życiu duchowym. Ta scena może nas leczyć po pierwsze z takiego powiedzenia czasami, które często się mówi dosyć pochopnie, tak mi się wydaje, przestań gadać tyle na modlitwie, nie mów, zacznij słuchać, przestań już mówić Panu Bogu. Owszem, jeżeli to jest dobrze rozpoznane, jeżeli rzeczywiście to wielomówstwo sprawia, że proporcje się zachwiały, albo że ja mam taki słowotok modlitewny, że nie daję dojść do słowa Panu Jezusowi, jak najbardziej. Natomiast czasami takie wychodzenie od razu, bez dobrej diagnozy i mówienie przestań gadać, nastaw się na słuchanie, może sprawić, że my tej sceny nie przeżyjemy. Nie? Może się okazać, że Jezus właśnie po to przychodzi, kiedy coś się dzieje tak kryzysowo, na przykład z moją nadzieją. Mam jakiś w mojej modlitwie, w jakimś konkretnym punktu, punkcie wysiłku, który mamy w ruchu naszym, w ekipach, albo w moim nawracaniu się, może być taki moment, w którym ja idę w takim stanie jak apostołowie do Emaus. Wracam z Jerozolimy. Wracam z jakiegoś podniosłego momentu, wracam z jakiejś nadziei, wracam z jakiegoś dobrego czasu w moim życiu duchowym i naraz przychodzi taki moment, w którym, do którego dołącza Pan Jezus i mówi: opowiedz mi. Czyli właśnie gadaj, mów, opowiadaj, ja chcę usłyszeć. Wiemy, że Bóg wie o tym wszystkim, ale On po to właśnie przychodzi, żebyśmy my mogli powiedzieć, żebyśmy my też mogli skonstruować naszą rzeczywistość, opowiadając o niej, żeby czasami te oczy nam się otwarły przez to, że my przy Nim spokojnie, bezpiecznie, wtedy kiedy pała nasze serce, mogli coś sobie właśnie uświadomić. Jezus przychodzi i pyta, zobaczcie, co to za rozmowy prowadzicie? A co się tam stało w tej Jerozolimie? I czego nie rozumiecie? Przecież to wszystko macie w piśmie. Jezus trzy razy bardzo mocno w tej scenie mówi, opowiedzcie mi. Powiedzcie mi, nazwijcie to, wytłumaczcie, tak jak wy widzicie. On nie zabrania nam mówić. Dlatego pierwsza, pierwsze takie lekarstwo, czy raczej przestroga, to żeby uważać z takim pochopnym mówieniem, nie mów, nie zarzucaj Pana Boga swoim wielomówstwem, nie baw się w słowotok, bo czasami on jest bardzo potrzebny i bez niego nie ruszymy dalej. Zwłaszcza jeżeli w tym słowotoku okaże się, że te emocje, które się wysuwały na plan pierwszy, tu znowu na przykład Teofan, Teofan Reklus, czy Jan Kasjan, czy inni ojcowie Kościoła, one gdzieś tam zostaną opracowane tak intelektualnie, tak rozumowo, czyli my wykorzystamy dar mądrości, dar rozumu, w którym spróbujemy zobaczyć, jak patrzy na to Pan Bóg. Spróbujemy zrozumieć to tak, jak On rozumie. I dar rady na przykład nie po to, żeby radzić innym, tylko żeby skorzystać z podpowiedzi Pana Boga. Druga rzecz, <clears throat> w której możemy być uleczeni, która z tej sceny wynika, to świadomość, że my nie, tak jak już mówiłem wcześniej, nie jesteśmy wtedy tam dosłownie dwa tysiące lat temu i na naszych oczach Ewangelia się nie dzieje, tylko my jesteśmy w dużo bardziej komfortowych warunkach, bo my to wszystko już wiemy, patrzymy na to z perspektywy po zmartwychwstaniu, wniebowstąpieniu i zesłaniu Ducha Świętego.
Apostołowie, kiedy się czyta te opisy po zmartwychwstaniu, dostają bardzo jasny sygnał, albo od Jezusa, albo przez niewiasty, powiedz im, czy powiedzcie im, niech wrócą do Galilei. Czyli tam, gdzie trzy lata wcześniej wszystko się zaczęło. Oni muszą na całą Ewangelię, na wszystko, co Jezus powiedział, popatrzeć jeszcze raz z perspektywy zmartwychwstania właśnie. Muszą sobie to wszystko na nowo poukładać tak teologicznie, żeby im się to skleiło. Mówiąc dosłownie, to tak jakby zmartwychwstanie im rozsypało coś, co oni sobie do tej pory pobudowali, bo to było kamień na kamieniu, ale tam nie ma jeszcze zaprawy. Jakby to zmartwychwstanie sprawiło, że, że ten gmach, nie ich wiary, tylko ten gmach Kościoła, który Jezus buduje, a jego już nie będzie fizycznie, będzie rzeczywiście Kościołem, którego nie rozwali nic przez dwa tysiące lat. I miejmy nadzieję jeszcze dalej, pomimo naszych różnych wysiłków. I teraz my nie musimy wracać do tego początku, który się dział w pierwszym Kościele. Ale to nie znaczy, że do żadnych początków mamy nie wracać. O tym też już wspomniałem, bo takich początków mamy dużo. Początków swojego chrześcijaństwa pewnie nie pamiętacie, bo większość z nas nie pamiętamy, ja też nie, bo większość z nas była chrzczona jako dzieci, ale tam był początek mojego chrześcijaństwa. Więc warto sobie wracać. Papież zresztą w tej encyklice, w, tej, w tym liście apostolskim o liturgii też o tym pisze, że to jest nasze miejsce, to jest nasz początek, mój początek tego mojego imienia chrześcijanka, chrześcijanin. Warto do tego początku sobie wracać. Tak samo warto sobie wracać do początku mojego powołania, do małżeństwa, do kapłaństwa. Wra- warto wracać sobie do początku mojej wiary, wtedy kiedy to była świadoma decyzja, miałem lat naście, dwadzieścia parę, albo do jakiegoś momentu, kiedy się nawróciłem, do jakiegoś przełomowego momentu, yy, który miałem, do jakiegoś zachwytu, który dostałem od Pana Boga i On ożywił moją wiarę. Z tą świadomością, tak jak wspomniałem, ksiądz arcybiskup Adrian Galbas mówił, z tą świadomością, że jeżeli ja wracam do tego początku, na przykład odnawiając swoje przyrzeczenia chrztu, albo odnawiając swoje przyrzeczenia małżeńskie czy kapłańskie, to to nie ma być w takim samym stopniu, z takim samym zaangażowaniem, z takim samym przeżywaniem jak wtedy, bo się nie da, bo to by znaczyło, że tamto było no niewyjątkowe, że słabe było. Nie da się. Zwłaszcza w momencie, w którym my przeżywamy coś bardziej kryzysowego. Ja bardzo lubię tę teorię.
kryzysu w życiu chrześcijańskim, która mówi, że kiedy my przeżywamy kryzys nie wiem, w modlitwie, wiary, wątpliwości, w powołaniu, to wtedy, kiedy tak lecimy, pikujemy w dół, odbijamy się, albo jeszcze jesteśmy, to mamy często takie pragnienie: Panie Boże, żeby było tak jak wcześniej, bo to było tak dobrze, tak mi się fajnie modliło, tak dobrze mi się wierzyło, tak nam się dobrze w tym małżeństwie układało, takim fajnym księdzem byłem. I to nas korci, bo my to znamy, my w tym się czuliśmy swobodnie. I ta teoria kryzysu jako takiego przeformułowania duchowego życia mówi: nie, ja ci po to robię kryzys, mówi Pan Bóg, żebyś ty nie wrócił na ten poziom, bo z kryzysu można albo upaść, albo wyjść poziom wyżej. Nigdy nie wrócisz na ten sam poziom, tylko jak się przebudowujesz, to jesteś, jesteś poziom wyżej. I ona się opiera na takim rozumieniu tego słówka kryzys greckiego, że to jedno z tych tłumaczeń to jest trzęsienie ziemi. To dobrze wiecie, że jak jest trzęsienie ziemi, to czy cegła, czy, czy kamień, czy żelbet, czy cokolwiek, to się rozkruszy. I część budulca zostanie, część, części nie ma. Ale też jak macie swoje domy, mieszkania, to czasami tak sobie myślicie, kurczę, ta kuchnia jest tak nieustawna. Jakby się dało, to tak inaczej, albo bym otworzył, albo przebudowała, albo coś gdzieś. I właśnie po to jest kryzys. Po to są te momenty, w których my wracamy i coś przebudowujemy, żeby to było lepsze. I to jest ta Boża ekonomia, to rewolucyjne myślenie, to odwracanie o sto osiemdziesiąt stopni, w którym Pan Bóg pokazuje, to nie ma być tak jak wtedy, to ma być tak jak teraz. Dlaczego to jest takie ważne? Ano dlatego, że jeżeli ja będę sobie wymyślać nadzieję, jeżeli ja będę sobie projektować, jak ma być po kryzysie, po nawróceniu, po byciu w ekipach i konkretnych punktach wysiłku, po rekolekcjach, po adwencie, po Wielkim Poście, no to wtedy w tym momencie to jest moje ja chcę. Ja chcę. Ono może być związane z tym, że ja chcę to poczuć, że to jest moja motywacja, ja może chcę to zrozumieć, a Pan Bóg pokazuje, no nie. Twoje chcę jest ważne, ale jeżeli ty będziesz chciał, to zobacz i się zamkniesz w tym swoim oczekiwaniu, zbuntujesz się albo tak jak dziecko tupniesz nogą, to zobacz, co się nie stanie. Ty się nie spotkasz z Jezusem. Będziesz jak ten, który, który nie otwiera na wołanie, jak ten, który przeoczył Jezusa, który przechodzi. I tu jest mnóstwo tych fragmentów. A propos czekania, też one nas czekają, no właśnie, czekają nas teraz przy końcu roku liturgicznego. I wtedy nie będzie, nie będzie spotkania prawdziwego, nie będzie Nie będzie poczucia tego braku Jezusa, ale też nie będzie spotkania z Nim. Mam taką, wpadła mi ostatnio w rękę, przyznam szczerze, jak widać zresztą jeszcze jej nie, nie przeczytałem, tylko fragmenty, czyli, czyli początek i opis z tyłu, ale na szczęście w opisie z tyłu siostra Małgorzata Borkowska, benedyktynka, nasza polska, w zasadzie pisze <laughs> najważniejszą rzecz, która jest w tej książce, dlatego ją mam i gdzieś tam chcę nadszarpnąć, ponieważ ona odnosi się też do tej sceny, zresztą jeśli widać świadectwo, główny tytuł, czyli o drodze do Emaus, czyli o tym naszym fragmencie. I ona mówi, że w tym fragmencie odgrywają się trzy momenty spotkania z Jezusem. Pierwszy to jest taki filologiczny, czyli trzeba zrozumieć Pismo. I Jezus to właśnie im tłumaczy. Tłumaczy im, co jest w Piśmie o zmartwychwstaniu. Cały Stary Testament im pokazuje pod, w tym kluczu zmartwychwstania. Drugi moment to jest historyczny, czyli trzeba znaleźć świadectwo. Trzeba znaleźć świadectwo na temat tego, co ma się wydarzyć i Jezus im to pokazuje. Jezus pokazuje świadectwo o fakcie, że On zmartwychwstał, czyli to, co się wydarzyło trzy dni temu. Nie, że został zabity, tylko że został zabity, żeby dzisiaj rano czy dzisiaj w nocy zmartwychwstać. To im mówi Jezus, On daje im świadectwo i dopiero w trzecim etapie, kiedy się zrozumie Pismo, znajdzie się świadectwo potwierdzające to Pismo, dopiero wtedy można się spotkać. I dopiero wtedy im się otwierają oczy i oni widzą, kogo spotkali. Rozpoznają, o kim mówi Pismo i jakie świadectwo dał ten Chrystus. A więc egzegeza Pisma, świadectwo o zmartwychwstaniu i dopiero potem jest spotkanie w tym wymiarze już nie egzegetycznym, nie historycznym, tylko relacyjnym z Panem Jezusem. To była trzecia rzecz, a one prowadzą do zrozumienia, do zrozumienia rzeczy, który, z którą my też czasami mamy problem i przesadzamy, czwartej, czwartej sprawy, mianowicie tego, że my mówimy, no dla chrześcijanina przeszłość, przyszłość, teraźniejszość się liczy. Można przesadzić i znowu się skupić tylko na jednym fragmencie i można sobie zrobić krzywdę, a wydaje mi się, że ta Ewangelia, ta scena leczy nas także z tego. Ponieważ chrześcijaństwo to nie jest zwłaszcza, albo broń Boże, tylko teraźniejszość. I to w różnych wymiarach. Chrześcijaństwo to nie jest zwłaszcza i tylko teraźniejszość, ale zobaczcie, co pokazuje nam ta scena. Oni idą z przeszłością, no, tak w waszą stronę, tam my myślimy linearnie, nie? Czy tam jest przeszłość, tam jest przyszłość. Oni idą stamtąd, z przeszłości, z Jerozolimy, gdzie trzy dni temu nam zabili Mesjasza. To jest przeszłość. W teraźniejszości spotykają się z tym Chrystusem, ale idą do swojego Emaus. Być może mają coś zaplanowane.
Być może mają pracę, do której wracają po świętach. Tak jak wy wrócicie po rekolekcjach do zadań i obowiązków, nie? Idą w przyszłość, w teraźniejszości. To wszystko musi być spójne. Znowu nie można sobie robić krzywdy, odcinając i wyrzucając którąś rzecz. A więc chrześcijanin to jest ten, który żyje rozciągnięty pomiędzy tymi trzema rzeczami. Oczywiście, że najważniejsza jest teraz, teraźniejszość, moment mojego spotkania z Chrystusem. Ale on się nie stał znikąd. On ma swoją historię moich wzlotów i upadków, mojej wiary i wątpliwości, załamań i radości, nawróceń, zachwytów i tak dalej. I on ma też przyszłość. Wszyscy byśmy chcieli, żeby jak najpiękniejszą, żeby taką z tendencją wznoszącą się, taką, która się zakończy zbawieniem, nie? Ale liczymy się, że przez naszą kruchość, przez naszą słabość, przez to, że może ta nadzieja dostać jakiś cios i może być osłabiona, może być różnie, ale wiemy, że w tej przyszłości Chrystus też jest, bo On jest przy nas, Jego spotykamy. I ostatnia, piąta rzecz, mówiłem, że ta konferencja będzie nieco krótsza, bo wiem, że część z Was może sobie zrobić zasiadanie, część z Was może sobie pomedytować na adoracji. I ostatnia rzecz, w której też możemy odnaleźć się, to zauważenie, że ci, ta dwójka z Emaus, oni wracają, tak jakby zrobili krok wstecz, wracają tam do Jerozolimy. Oni nie zostają, nie biegną do Emaus opowiadając, ej, słuchajcie, przed chwilą spotkaliśmy Chrystusa, który zmartwychwstał. Nie. Oni wracają tam. Oni tam wracają do tej Jerozolimy, gdzie tąpnęła ich nadzieja, gdzie zachwiała się ich wiara, gdzie zabito ich miłość dosłownie, czyli Chrystusa i w przenośni. Czyli nie mają już obiektu do kochania, przynajmniej tak im się wydawało. Nie? Tak po ludzku. Wracają i co się dzieje? Dlatego wam też wydrukowałem cały ten rozdział dwudziesty czwarty. Przychodzą, mówią, słuchajcie, widzieliśmy Jezusa. Na co Piotr mówi, nasze kobiety też, my też, już wiemy, że zmartwychwstał. Przychodzi Jezus i powinno się zdarzyć co? Totalna radość. Powinno być o, czyli to prawda. To, co mówią ci z Emaus, to, co mówią niewiasty, czyli to prawda, super. A co się stało? Yy... Czekajcie, bo się zgubiłem. Aha, przychodzi Jezus, stanął pośród nich i rzekł, pokój wam. Zatrwożonym i wylękłym wydawało się, że widzą ducha. Lecz on rzekł do nich, czemu jesteście zmieszani i dlaczego wątpliwości budzą się w waszych sercach? Popatrzcie na moje ręce, popatrzcie na moje nogi.
To jest dla nich ciężkie. Pytanie, jak wyglądało w Emaus? Tak po ludzku, czy jak oni szli z Jezusem, to ich oczy były tak zamknięte, że nie zauważyli tych ran? Może Jezus im nie pokazał, tak gdzieś jakoś chował je w rękawie? Tego też nie wiemy, tak po ludzku, nie? Może nie chciał pokazać, może dozował im prawdę o tym, ale przecież dziesięciu z, dziesięciu z nich, czy większość z nich nie widziała tych ran na krzyżu. Dla nich to jest szok. Dla nich to jest szok. Ale skoro ci dwaj w Emaus, czy ci tych dwoje już Jezusa spotkali, skoro niewiastę spotkały, to nie powinno to być dla nich przecież szokiem. Oni wiedzą, że ten Jezus zmartwychwstał, że jest, że żyje, a jednak są zmieszani i jednak mają wątpliwości. Czyli ten krok wstecz pokazuje nam, że to wcale nie jest takie łatwe i proste oswoić się z Jezusem, przyzwyczaić się do Jezusa, który coś w moim życiu zmienia, który zmienia na lepsze. Bo nie jest mowa tylko o tych momentach, w których no dobrze, Panie Jezu, zrób po swojemu. Nie. Nawet jest mowa o tych momentach, w których my się zgadzamy z Nim i pozwalamy i akceptujemy. Nawet w tych momentach, w których to my ten plan wymyśliliśmy, a On go, że tak powiem, przyklepał, zaakceptował. Nawet w takich momentach może być tak, że niełatwo nam jest oswoić się z Jezusem. Bo może iść za szybko albo za wolno, zbyt dynamicznie, zbyt rewolucyjnie. To wszystko nam się może przydarzyć. W momentach, w których my musimy z Panem Jezusem się oswoić, bo my się Go boimy, nawet jak robi coś dobrego. Przecież On ich nie przyszedł wystraszyć i, po, i, i nastraszyć, że o, krew mi cieknie. Tak jak y, ostatnio w Halloween, nie? Się wystraszaliśmy tak horrorowo. Jezus nie straszy swoim zmartwychwstaniem. To jest bardzo czułe przyjście. I Jezus tak jakby się dziwił, mówił, no ale co się z wami dzieje? Czy was przeraża moje zmartwychwstanie, moja obecność? Okazuje się, że tak. I Jezus się na nich nie obraża. Tylko przychodzi i mówi pokój, bo to może powodować niepokój, kiedy się pojawia Jezus z dobrą informacją. To może powodować niepokój, kiedy Jezus przychodzi coś uleczyć. Tak jak lekarz. Nie? To jest dosłownie ten moment taki bardzo ludzki, w którym my wiemy. My wiemy. I teraz na odwrót. My to wiemy. Czyli tutaj myśl wyprzedza nasze tę sytuację, nasze czucie, a więc musi serce to dogonić, bo ten pokój jest potrzebny do serca przede wszystkim. Teraz serce musi nadgonić i dlatego to serce, które przed chwilą pałało, musi dobiec do, do tego, co ja już zrozumiałam, do tego, co mi Jezus już powiedział, co ja zaakceptowałem, nad czym wspólnie ustaliliśmy, że pracujemy, co jest celem naszej, naszej współpracy, naszej umowy.
Więc zobaczcie, jak to jest dynamiczne. Jak w różnych momentach to w naszej kondycji ludzkiej współdziała. Czasami jedno, czasami drugie, czasami myślenie, czasami czucie, czasami lęk, czasami zachwyt, czasami przerażenie, czasami złość, czasami niechęć, czasami miłość. To wszystko się w nas dzieje, to, to, to wszystko tam żyje, jest tak dynamiczne, ale jeśli pozwolimy się prowadzić Chrystusowi, jeśli pozwolimy się prowadzić Chrystusowi, to to jest do przejścia. Nie wiem, czy tak patrzyliście na, na to, ale te opisy przy męce śmierci, potem zmartwychwstaniu Pana Jezusa, tam jest bardzo krótki czas. To jest króciuteńko, kilkanaście godzin, a najwięcej się tam dzieje niż przez całe opisy tych trzech lat. Nie? Tam, tam jest taka dynamika, to jest tak mocno napakowane, że oni rzeczywiście tak jakby byli w trakcie operacji na otwartym, na otwartej wieży, jeśli mogę takiego, takiej metafory użyć. Zresztą jakby ktoś chciał popatrzeć, to też się dzieje na przykład nad jeziorem, kiedy potem Piotr mówi, idę łowić ryby, przychodzi, rzuca się. Tam, tam wszystkie te momenty pokazują, że my się do tego Jezusa musimy przyzwyczaić. Zwłaszcza jeżeli się pojawiają wątpliwości i zmieszania. Tyle.